Niejednokrotnie spotykałem się z krytyką gier. Ba, sam nawet takiej krytyki dokonuję. Istnieje spora ilość świadomych graczy, którzy zdają sobie sprawę, że absolutnie każdy tytuł posiada plusy i minusy, a subiektywne odczucia nigdy nie będą tak efektywne jak obiektywna analiza. Takim osobom nie zależy jedynie na dobrej zabawie, a na tym, by doświadczać faktycznie dobrego produktu. Jednak po przeciwnej stronie tej barykady znajduje się zatrzęsienie osób, dla których słowa mi się podoba są równoznaczne z to jest dobre, a wszelka nieprzychylna ich opinii dyskusja, nawet taka poparta argumentami, uważana jest za hejt.
You're pathetic!
Tacy ludzie nie potrafią rozmawiać w cywilizowany sposób, bowiem mechanizm obronny, który się w nich aktywuje, przesłania im wszystkie racjonalne działania. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego zwykli konsumenci bronią produktów, z którymi nie są nawet powiązani? Dlaczego dla niektórych wręcz niemożliwe jest zdjęcie z oczu różowych okularów? Powodów może być przynajmniej kilka. Ludzie to istoty społeczne. Od zarania dziejów zbieramy się razem, tworzymy społeczności i istnieje tak również w przypadku gier. Gracze uwielbiają czuć przynależność do grup, z którymi dzielą te same wartości i cele, a te wspólne więzi dają im poczucie bezpieczeństwa oraz pozwalają kształtować tożsamość. Trybalizm sam sobie nie jest niczym złym, ale problemem są znaczące i co najgorsze zamknięte podziały. Albo lubisz daną grę, albo jej nienawidzisz. Nie ma niczego pomiędzy. Jak to w grupach zwykle bywa, rywalizacja z innymi jest integralną częścią, bowiem przynależność do danej społeczności to dla wielu nie tylko korzyści, ale także poczucie obowiązku, więc to co obce od razu uznawane jest za zagrożenie. Do tej pory pokazują to chociażby wszelkie animozje w tej śmiesznej wojence platform.
It is what it is.
Uczucie przynależności często sprawia, że członkowie zatracają obiektywizm, a wszelka krytyka traktowana jest jako atak na społeczność, a nie wymiana poglądów. Dodatkowo dochodzi aspekt argumentum ad populum, przez który gracze uważają, że mają rację, bowiem ich zdanie jest popierane przez innych. Najciekawsze dzieje się jednak wtedy, gdy niepochlebne opinie zaczyna wygłaszać więcej niż jedna osoba. Poczucie trybalizmu rozszerza się wtedy i wpływa na sposób, w jaki zwykły użytkownik zaczyna widzieć daną sytuację. A zawsze widzi ją w ten sam sposób. Nie jako indywidualny przypadek, a zmasowany atak, gdzie jedyną zasadą jest my kontra oni. Jak na ironię do takich ludzi nie dociera, że więcej niż jedna czy te parę osób mogą dzielić to samo bądź podobne zdanie. Łatwiej jest im uwierzyć w teorię spiskową, zaszufladkować krytyka z innymi, wytknąć próbę przypodobania się komuś albo oskarżyć o hejt dla atencji, zamiast przyjąć do wiadomości, że krytyka może być uzasadniona. Współzależnością do trybalizmu jest emocjonalne przywiązanie. Ludzie spędzają w swoich ulubionych grach setki, jak nie tysiące godzin, zżywając się ze wszystkimi jej elementami. Towarzyszące temu silne uczucia oraz emocje mogące wpływać na odbiór produkcji nawet przez lata, często nie pozwalają na żaden rodzaj krytycyzmu. Bo wielu nie chce posiąść wiedzy na temat tego, że produkt, który daje im tyle radości, posiada jakieś mankamenty. Wolą żyć w ułudzie i okłamywać nawet samych siebie, niż zgodzić się z tym, że wydali pieniądze na coś, co nie jest idealne. Co samo w sobie nie jest przecież żadnym problemem. Gra nie musi być wybitna, żeby się podobać, ale nazywanie jej wybitną, podczas gdy fakty wskazują co innego lub definiowanie jakości aspektem dobrej zabawy to zachowanie dość dziecinne.
Gonna cry?
U niektórych emocjonalne przywiązanie jest tak głęboko zakorzenione, że nie widzą swojej ulubionej gry oraz siebie samych jako dwóch osobnych elementów, a jako jedną całość. Zatem czy to subiektywne opinie, czy obiektywne analizy traktowane są przez nich jako rodzaj personalnego ataku. Ten sam problem pojawia się w przypadku sympatii do określonego studia deweloperskiego. Fani czują się lojalni i nie chcą przyznać nawet przed sobą, że ich ulubiona firma popełniła jakiś błąd. Będą stali za nią murem i bronili, nawet przed racjonalnymi argumentami, bowiem cały świat głupio utożsamia czy to popełnianie błędu, czy przyznanie komuś innemu racji do rodzaju przegranej. Co pozwala wyłonić kolejną przyczynę, jaką jest zbyt duże ego. Osoby cierpiące na tę przypadłość uważają się za lepszych od innych, doskonałych, żyją w przekonaniu, że wszystko, co robią, jest perfekcyjne, a ich gusta wyrafinowane do granic możliwości. Przyznanie racji komukolwiek innemu jest dla nich czymś niemożliwym, nawet w obliczu niepodważalnych dowodów. Wolą kłócić się do upadłego i tym bardziej okłamywać siebie samych, niż zmienić zdanie. Często dochodzi również do sytuacji, w której osobie z dużym ego przestaje zależeć na tym, kto ma rację, a zaczyna wojować tylko po to, żeby nie przegrać. Idealnie koreluje to ze stanem psychicznym nazywanym dysonansem poznawczym, który pojawia się, gdy określone przekonania czy wyrobione opinie spotykają się z nowymi informacjami. Mózg nie lubi sprzeczności, a im dłużej ktoś jest przekonany w swojej racji, tym trudniej mu zmienić zdanie, zatem najczęściej argumenty stojące w opozycji są dyskredytowane już na samym początku. Zamyka to drzwi do wszelkich rzeczowych polemik, które mogą być przecież niezmiernie ciekawe, a tym bardziej rozwojowe, nawet jeśli jednej stronie nie uda się przekonać drugiej. Kiedy dwie osoby podchodzą do dyskusji w merytoryczny sposób, nikt tak naprawdę nie jest przegranym. Mimo różnicy zdań czy kompletnie innych preferencji, taka rozmowa jest w stanie poszerzyć perspektywy, co jest ważniejsze od tego, kto ma rację.
Approved.
Zamykanie się w bańkach nigdy nie było, nie jest i nie będzie czymś sensownym. Różni ludzie mają różne opinie i jest to jak najbardziej w porządku, bo świat byłby kurewsko nudny, gdybyśmy wszyscy myśleli tak samo. Gry to skomplikowane dzieła łączące wiele różnych elementów, a dyskusje na ich temat mogą trwać godzinami. Trzeba jednak pamiętać, że mimo subiektywnych odczuć istnieje też obiektywna prawda, do której każdy powinien dążyć. A nie da się tego jednak robić, jeśli krytyka poparta argumentami przyrównywana jest do hejtu, spowodowane emocjami inwektywy zastępują rzeczową rozmowę, a sympatia do gry oznacza konieczność bezrefleksyjnego wychwalania jej. Ostatecznie rozmowy o grach powinny być wymianą myśli, poszerzaniem perspektyw, a nie polem do walki.